Cześć, jestem Łukasz i witam w kolejnym ciekawym podcaście. Przed nami następny odcinek o Linuxie G N U. Dzisiaj skupimy się na ważnym, acz często pomijanym temacie. Porozmawiamy mianowicie o rodzajach aktualizacji systemu Linux. W internecie znajdziesz wiele materiałów o tym, jaką dystrybucję wybrać na początek. Mało kto skupia się jednak na tym, że dystrybucje aktualizowane są w różnych modelach: fixed, semi-rolling, rolling release. Czym się różnią poszczególne modele i jaki wybrać? Zaczynamy! Aktualizacja systemu polega na pobieraniu i instalowaniu nowych wersji oprogramowania, które tworzy nasz system operacyjny. Oprogramowanie to pochodzi z wielu różnych projektów, takich jak na przykład jądro Linux, narzędzia G N U, środowisko graficzne jak na przykład GNOME, czy programy jak na przykład pakiet biurowy LibreOffice czy przeglądarka Firefox. Każdy z tych projektów ma swój własny cykl rozwojowy i wydania nowych wersji. Zadaniem poszczególnych dystrybucji Linuxa jest zebranie tego oprogramowania w postaci kodu źródłowego, skompilowanie go, spakowanie do łatwo instalowalnych pakietów, przetestowanie ich współpracy i wydanie gotowego zestawu oprogramowania, który nazywamy dystrybucją Linuxa G N U. Dystrybucje Linuxa mogą stosować dwa, a w zasadzie trzy różne modele aktualizacji: Fixed Release, Rolling Release i będący połączeniem obydwu Semi-Rolling. W modelu Fixed Release dystrybucja wydaje nową wersję systemu co pewien czas, na przykład co sześć miesięcy lub co dwa lata, i zawiera w niej najnowsze i stabilne wersje oprogramowania dostępnego w momencie wydania. Po wydaniu nowej wersji systemu aktualizowane są poprawki bezpieczeństwa i ważne błędy. Oprogramowanie udostępniane jest w wersjach stabilnych i sprawdzonych pod kątem działania z daną dystrybucją. Taki model zapewnia dobre działania i kompatybilność systemu, ale nie daje dostępu do najnowszych funkcji i ulepszeń oprogramowania. W modelu Rolling Release dystrybucja nie wydaje nowych wersji systemu jako całości, ale ciągle aktualizuje każdy pakiet lub oprogramowanie do najnowszej wersji od twórców. Taki model zapewnia dostęp do najnowszego oprogramowania i jego funkcji, ale może być mniej stabilna. Aktualizacje poszczególnych elementów systemu czy programu mogą prowadzić do destabilizacji czy uszkodzenia dystrybucji jako całości. Praca z taką wersją systemu wymaga dużej wiedzy i częstszej interwencji użytkownika przy aktualizacjach. Przykładem dystrybucji stosującej model Fixed Release jest na przykład Ubuntu, które wydaje nową wersję systemu co sześć miesięcy i zawiera w niej najnowsze i stabilne oprogramowanie dostępne w momencie wydania. Co dwa lata Ubuntu wydaje też wersję L T S, Long Term Support, która jest wspierana przez pięć lat i oferuje tylko stabilne i sprawdzone wersje oprogramowania przez cały ten czas.
Przykładem dystrybucji stosującej model Rolling Release jest Arch Linux, który nie ma stałych wydań, ale ciągle aktualizuje każdy pakiet do najnowszej dostępnej wersji. Użytkownik Archa musi częściej sam interweniować w proces kompilacji i aktualizacji. Istnieją też dystrybucje stosujące model semi-rolling release, który jest modelem pośrednim między fixed a rolling release. W takim modelu niektóre pakiety lub oprogramowanie są ciągle aktualizowane, a reszta systemu jest zamrożona i aktualizowana przy nowym wydaniu dystrybucji, czy też są tam aktualizowane tylko wersje stabilne. Przykładem takiej dystrybucji jest Chakra Linux. Wybierając dystrybucję Linuxa dla siebie, należy brać więc pod uwagę sposób i cykl jego aktualizacji. Pamiętajmy, że niezależnie jaką dystrybucję wybierzemy, możemy ją skonfigurować pod siebie. Nic nie stoi na przeszkodzie, albo bardzo mało stoi na przeszkodzie, by mieć na przykład Ubuntu z dowolnym pulpitem z innej dystrybucji. Zaczynającym przygodę z Linuxem G N U polecam dystrybucję Fixed Release i to najlepiej w modelu L T S. Użytkownikom zaawansowanym, którym zależy na najnowszych wersjach oprogramowania, pozostawiam wybór. Dziękuję za słuchanie. Zapraszam na stronę ciekawy podcast kropka p l, gdzie możesz znaleźć wszystkie odcinki programu, odnośniki do programów Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i innych serwisach. Zachęcam do postawienia mi kawy przez stronę podcastu. Możesz do tego użyć na przykład Blika. Zapraszam do jutrzejszego odcinka. Cześć!